Laudetur, z biegiem kół, ta, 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 ta. Proszę państwa, tak się składa, że ostatnio, z racji na interesy, które prowadzę, jeżdżę w zasadzie co tydzień do Łodzi. Nie odmawiam sobie przyjemności porozmawiania z konduktorem, z kierownikiem pociągu. Trafiło mi się ostatnio rozmawiać z tak fajnym kierownikiem pociągu, który miał tak szeroką wiedzę, zresztą nie tylko o tym, co myślimy, ale także o tym. Chciałem się dowiedzieć jednej rzeczy, której byłem bardzo ciekaw. Jeżdżąc po całym świecie widzę, że gwiżdże się wszędzie na kolei. Gwiżdże się na Gare de l'Est, Gare du Nord w Paryżu, kiedy jeżdżę T G V do Londynu, do Brukseli. Gwiżdże się wszędzie, w Moskwie, w Irkucku, na, na kolei transsyberyjskiej, na Bamie, na Ajamie. Wszędzie się gwizdże. Pytam się, dla, dla, dlaczego ten sygnał jest taki uniwersalny? Widocznie musi być to sygnał w jakiejś mierze wygodny. Dowiedziałem się, że gwizdkiem daje się sygnał także maszyniście, że jedno gwizdnięcie i dwa krótkie, długie, dwa krótkie, potem znaczą też co innego niż jeden długi, przeciągły gwizdek, że tak można się skomunikować i z innymi konduktorami, i z maszynistą. Ale chciałem wam powiedzieć o czymś innym. Nie zawsze trzeba jechać do Peru, Panamy czy Paryża, żeby zobaczyć ciekawe rzeczy. Spójrzmy, ile nasza bywsza Wiedenka, kolej warszawsko-wiedeńska, którą idzie do Koluszek, potem kawałek odbija do Łodzi. Proszę Państwa, więc najpierw dworce. Już ten w Grodzisku Mazowieckim, w pysznym dworkowym stylu z dwudziestolecia międzywojennego, teraz pięknie zrobiony, Żyrardów, dziewiętnastowieczny, ale prawdziwą perłą są Skierniewice. No, przecież to jest nie, niezbyt duże powiatowe miasto. Dworzec ma moim zdaniem jeden z najładniejszych tu w Europie. Spójrzcie na te ceglane, to jakiś neorenesans, trochę neorenesans, neogotyk, też dziewiętnastowieczny, częściowo zniszczony podczas okupacji, teraz pięknie zrobiony. Co jeszcze? Kawałek za Skierniewicami ma, mamy Lipce Reymontowskie i tam domek dróżnika, czyli domek, w którym mieszkał Władysław Reymont. Warto tu przypomnieć, sam Reymont przeżył w ogóle katastrofę kolejową, proszę Państwa. To jeszcze nie wszystko. Na dworcu w Skierniewicach, czyj pomnik? Oczywiście Wokulskiego. Przypomnę, on tam, kiedy usłyszał te obrzydliwe rzeczy, które Izabela wygadywała podczas rozmowy, jasne o jej niewierności, próbował popełnić samobójstwo, kiedy został uratowany. Także, proszę Państwa, podróż kończy się na pięknym, chyba jednym z najnowocześniejszych i takich już spełniających zachodnie standardy dworcu fabrycznym w Łodzi. Okazuje się, że podróż wcale nie musi być daleka i nie musi być w miejscu jakieś bardzo, bardzo z pozoru atrakcyjne, żeby można było zobaczyć naprawdę fajne i ciekawe rzeczy. Zachęcam wszystkich zatem do Wiedenki, dawnej kolei warszawsko-wiedeńskiej. Dziś błyszczącej, pełną parą, a najszybszy pociąg Warszawa-Łódź już jedzie godzinę, prząśniczka nigdzie nie zatrzymująca się. Jeśli rząd spełni swoje plany, będziemy mieli dojazd do Łodzi w trzydzieści do czterdziestu minut. Co? Myślę, biorąc pod uwagę stały postęp, na wszystkie razy, które jeździłem, tylko jeden, jeden, jeden raz pociąg mi się spóźnił piętnaście minut. Wszystkie inne były dokładnie co do minuty i na dworcu fabrycznym w Łodzi, i na centralnym w Warszawie. Niech żyje kolej. Sam zawsze przedstawiam się jako Mikol, miłośnik kolei. <laughs> Ramen.